No to wieczór. No dzisiaj sporo będzie filmów, ale to dobrze. No, będę sobie podgrzałem sobie babkę ziemniaczaną. Babki nie ma, a babka ziemniaczana jest. To i dobrze. O. W patelni smażyłem. Właśnie babki nie ma i już nie będzie. A właśnie Paweł dzwonił. Miał dojechać, ale nie dojechał. Coś się stało. Może samochód stanął, czy co? Co jeszcze mogę powiedzieć? No właśnie pytał się. A co z Asią? A co z Asią? No. Jak ona mnie tak traktuje, to po prostu trzeba powiedzieć krótko, że nie nadaje się do życia dla niej i już. Krótko. No. Ja mam ogółem w dupie non stop się kłócić, jakieś nieporozumienia, wymyślać nie wiadomo co. To sobie niech znajdzie kogoś ludzkiego, kto będzie miał ochotę ją słuchać, żeby ona non stop wyzywała. Hmm. Od szczurów, od innych.
A ktoś się, ktoś wysłał numer chłop, a wysłał zdjęcie kobiety. No. Ja nie robił, to co robił. I sobie robił. No, pisałem, dobrze, nie odpisuję. I a nowy, no, nowy numer, nie odpisujesz, to ogółem zablokuję. To już całkiem masz przyjechać tutaj niedaleko. Powiedziałem, żebym się spotkać z tobą, ale to chyba nie będzie możliwe. Sobie przyjedź swoimi pracownicami i będzie spędzała z nimi tutaj miły czas. O. Wolisz kobiety, spędzać z kobietami czas niż z mężczyzną. No to trudno. O, Nikola dobrze wypowiadała się. Ale co zrobisz? Każda kobieta jest inna. Tak mogę wam powiedzieć. O, ale ogólnie chcę. Dobra, ty nie słuchaj, co ja gadam. Później ty to nagrywasz. To właśnie chcę powiedzieć, że A to nie była prawda, że Krzysiek Paweł z Warszawy to specjalnie nagrał tam. Ja, znaczy specjalnie, on nie, nie wiedział, że ja ogółem y, sam raz nagrywam film i po prostu y, on zadzwonił, a ja nie wiedziałem, że on coś takiego będzie mówił i po prostu się nagrało. Ale to jest tak, a nie inaczej. I później z nim rozmawiałem i mówi, a czemu ty od razu... Ja mówię, że ty zadzwoniłeś, ja sam raz ja nagrywałem, coś tam jadłem. No myślałem, nie wiedziałem, że, że on coś takiego powie, ale to on powiedział, a już teraz obrażają kryminalista. <laughs> Ale to tego nie było. Ma, ma rodzinę, też ma życiowe jakieś problemy, całe to, to nie ma takiego czegoś, że każdy coś ma w swoim życiu, pewne ogółem są ulotki, jest tak, a nie inaczej. No miałem lajta robić, to nie będę robił. Co robiłem to sto czterdzieści złotych. Nie chcecie patrzeć, to nie będę nagrywał. Nie będziecie mnie zmuszać. No przyjdzie. No tyle czasu trzymam ten pierścionek.
To trzeba ogółem się go pozbyć. Sprzedać, a jak znajdę inną kobietę, to kupi ogółem drugi zaręczynowy. No to chyba najlepsze rozwiązanie. Nie trzeba się bawić w tańcu. Nagrywa takie głupoty. W obłokach lata. Nie jest prawdziwa to. Proste. Mhm. To jest chyba nieprawidłowa towarzyska do życia. Sami ocencie to. Tyle czasu mogłem się znać z kobietą, o roki, dwa miesiące. No już minęło. I po prostu w taki sposób to chociaż będzie miała miłe wspomnienia, że o, jest marzec, trzeci miesiąc, Sylwestra, no trzeci miesiąc ogółem się nie widzimy, to po prostu trzeba skończyć tą zabawę w myszkę i kotka. I tak to właśnie jest. A może Paweł przyjedzie, to naładuję kamerę, to po prostu ponagrywam filmy. A jak nie, to on powiedział, a może jechaliśmy w tamtą stronę Suwałka, może teraz pojedziemy w, w dwóch w stronę gór. O, Karpacze.
W górę to tylko byłem, to byłem w Krakowie, za Krakowem, to widziałem właśnie z jednej strony Tatry, z drugiej strony no góry. Było widać zniesienia, to widzieliście tamte filmy, co miałem, to usunęli. O. Wreszcie trzeba zdecydować się. Zima się skończyła, to trzeba trochę pozwiedzać. No w zimie byłem w Poznaniu, to na Sylwestra. No, u Krzyśka Rozpruwacza w Suwałkach. O, ile tam śniegu, jakie tam drogi, ile tam było. No i serdecznie jego pozdrawiam. I Wojtka też pozdrawiam. No może kiedyś się jeszcze się spotkamy. Któż to wie. Właśnie, je się mleka. O, o, właśnie. Pozdrawiam. No tyle czasu przygotowane było wszystko do... Ale to co, co zrobisz? Takie to życie okrutne. Właśnie dzwonił, też czekają do lajta. Miałem dzisiaj robić, ale ogółem To, o, na pewno informatyk. To teraz też zrobię, jak ktoś będzie chciał wysłać do donate'a, to będzie musiał na rzucić złotówkę, że napisać. Bo ogólnie chcecie wpłacać, chcecie oglądać, tylko oglądacie i głupoty gadacie. To was trzeba w jakiś sposób inny, jak to się mówi, załatwić. Nie szanujecie mnie, to po prostu, a jak nie, to całkiem nie będziecie mnie oglądać. A właśnie o, z Piasta właśnie Borysa pozdrawiam, właśnie dzwonił do mnie. Właśnie też mogłem. No też kanał otworzył. No wszyscy teraz zobaczyli, to pootwierali kanały i chcecie ich oglądać, to oglądajcie ich. Niech oni sobie prowadzą donaty. Rzucajcie dla nich, a nie byłem dla mnie, bo ja tylko będę filmy sobie nagrywał na razie, ponieważ to będą mniejsze ogółem zarobki, mniejsze podatki będę musiał płacić, będzie mi to starczyło, a co miałem wcześniej, to sobie znów nazbieram filmów, znów będę miał dobre y, reklam od YouTube, bo miałem pięć tysięcy ponad filmów nagrałem przez ten czas na tamtym kanale i po prostu widzieliście i pokazywałem kawałek Polski, całe te wszystko i to poszło w śmietnik, to się mówi. Na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. A mam schowany pierścionek zaręczynowy. Powiedziała, brylancik, jeszcze białe złoto. Wybrałem dobry gatunek. A będę, wezmę fakturę od księgowego, to będę mógł.
Sprzedać tam, gdzie kupiłem. Po niższej cenie, ale sprzedam. O, za te pieniądze to ja widziałem właśnie Peugeota z gazem za dwa dwieście. To za ten pierścionek to będę mógł sobie kupić sobie samochód na gaz. Na gaz tańszy. Tylko będę musiał poszukać kierowcę. A mam, mówię, on mówi, to kup. To, ale jak ty pracujesz, to jak ja będę, to będzie znów ten samochód stał? Samochód musi też zarabiać, zarabiać na siebie, a nie po prostu kupić samochód, żeby stał, to, to zmarnowanie jest pieniędzy. Tak, na ten temat mogę powiedzieć. A Asia powiedziała, o, zapiszę się na prawo jazdy. Śmiechu warte. Tylko ogółem ci żałuję ciebie, że ogółem miałeś dwa szczurki, królika, a to już siedem lat. Tak samo to, to zwierzyna żyje, żyje, też umiera, tak samo jak człowiek. I na ten temat to właśnie chcę powiedzieć. A on mówi, a nie mam zwierzyny, a major weź mi złap wiewiórkę. No to idź do lasu. To było dwa lata temu, ja widziałem i dokarmiałem, no dwa lata temu. To było mama i córka, bo jakie fajne, takie puszyste ogony.
Może Paweł przyjechał.
No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.
Trzeba wejść zobaczyć.
Nie, o, już jedzie. To ludzie jeżdżą specjalnie.
Oni specjalnie dokuczają. A to do Kargula. Może Kargul przyjechał. Pojechał, zawrócił i były światła w tą stronę i na, na podwórko wjechał. No tak, na ten temat właśnie. Bardzo bym chciał trochę pozwiedzać Polskę, ponagrywać jakieś ogółem ciekawe miejsca, tak jak kiedyś Paweł nagrywał różne jakie stare budynki, wille, jakie całe te wszystko. To ludzie też, którzy mieszkają za granicą, Polacy, o, też chcę pozdrowić, bo wcześniej dzwonił do mnie o Gosia z Nowego Jorku. Też ogółem na żywo rozmawialiśmy. Tak samo jak zna, jak nie z Natalką, z Nik Nikolką. O.
Nikola.
<laughs> Nikola. To też ogółem, ale fajnie, taki nietypowy, a to ogólnie polskie imię.
Nikolą.
To ogółem bardziej czeskie, jakieś zagraniczne. No i o, bardzo teraz podoba mi się twoja ogółem wypowiedź, bo ogółem chyba z tego powodu, co właśnie rozmawialiśmy, całe te wszystko ładnie wyglądałeś całe i po prostu na, na, na żywo ogółem rozmawialiśmy, to po prostu zaczerwieniałaś się i uśmiechałaś się bardzo, masz i wspaniały uśmiech, tak mogę powiedzieć. Jak kobieta normalna i normalnie ogółem się zachowuje, zachowuje się normalnie kobieta, a nie po prostu wykazuje, że w jakiś sposób zarabia dobre pieniądze i po prostu może kogoś No wcześniej lubiła, a może się ogółem nie okazało się, że ja nie jestem odpowiednią osobą do niego jakiegoś wspólnego życia i po prostu to powoli, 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 powoli się ogółem rozchodzi się temat i po prostu nie ma tematu, nie ma o czym rozmawiać. Po co to rozmawiać? O czym to rozmawiać? Ja nie wiem. Co, ja mam piętnaście lat czy osiemnaście? Ja jestem osobą dorosłą i już mam takie pragnienie mieć ogółem kobietę, którą po prostu bym zawsze to inaczej zamieszkać, bo kobieta inne rzeczy by robiła w domu, chłop inne rzeczy robi w domu i ogółem tak samo o, jak teraz stół jest, całe te wszystko, czy śniadanie, czy kolacja, czy kolacja przy świecy, sobie cały usiąść, sobie posiedzieć, porozmawiać, popatrzeć się, porozmawiać, co mi ogółem w życiu moim się nie podoba, co w innym życiu się nie podoba, to zawsze można się dogadać, a nie po prostu hej siup i po prostu czarować, że kocham cię, o kocham cię, to kochaj mnie, kochaj, mogę ja też mówić kocham, ja kocham cały świat. I już. Tak na ten temat właśnie mogę wypowiedzieć. No, krótki film właśnie zjadłem i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.